Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj robimy sobie własną drabinkę koordynacyjną z klapek. Mamy 5 klapek lub 6, jeżeli macie większą powierzchnię mieszkaniową. Ustawiamy je w odległości dwóch kroczków waszych, dwóch stópek. Jedna stópka i druga. I następny klapek, jedna stópka i druga. Czyli po każdym jednym klapku muszą się zmieścić dwie wasze stópki. Brawo. Jak ułożycie, idziecie sobie na koniec naszej drabinki i zaczniemy sobie od truchciku. Truchtamy w tą i z powrotem, i w tą i z powrotem. Robimy kilka takich kółeczek w truchciku, żeby się rozgrzać. Truchtamy sobie przynajmniej jeszcze 30 sekund, czyli przynajmniej jeszcze z 4-5 kółeczek, żeby rozgrzać nasze mięśnie. Jeszcze ze dwa kółeczka. Rączki ugięte, oddychamy i truchtamy. I wystarczy. Teraz do tyłu. Biegniemy sobie tyłem 3 kółeczka. Rączki ugięte i tyłem. Brawo. Odwracamy się. W tą i z powrotem to jest jako jedno kółeczko. I jeszcze jedno ostatnie zostało. W tą i z powrotem. I to jest jako raz. Czyli my już mamy nasze kółeczka skończone. Teraz truchtamy sobie slalomem. W tą i z powrotem i wracamy. Proszę, slalom. Odpięty, brawo. I wracamy też slalomem. Odpoczywamy chwilę. I jeszcze raz w tą i z powrotem slalomem. Super, ręce są ugięte. Łapiemy chwilę oddechu. Teraz próbujemy też slalomem, ale wracamy już tyłem slalomem, czyli przodem slalomem ruszamy. Dochodzimy do końca i teraz tyłem. O właśnie, tyłem. Brawo. I jeszcze raz przodem i wracamy tyłem. Bardzo dobrze. Oddychamy chwilkę. I teraz 3 razy będziemy wykonywać marsz A. Palce są zadarte, ręce ugięte. I jak podczas biegu rączki pracują, ugięte, palce na siebie, hop i z powrotem. I to jest jako raz. Hop, hop. Wysoko kolanko uginamy, ręce ugięte, to jest jako raz. Jeszcze 2 razy.
Przeciwna rączka do nóżki, ugięta. Marsz A. Wysoko palce zadarte, kolanko wysoko. I dwa razy, jeszcze raz. Rączki ugięte. I w drugą stronę. Super. Wchodzimy teraz w pierwsze okienko, klapka, stajemy bokiem. Bardzo dobrze. I teraz rączki są ugięte i robimy skip A w marszu, ale bokiem. W każdym okienku dwa razy staje nóżka. Raz i dwa. Hop, hop. Po raz jedna. Hop. Dołączamy. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. I jeszcze raz to samo. Dołączamy. Dalej stawiamy nóżkę, żeby się zmieściła. Brawo. I wracamy. Super, wysoko kolanko, rączki pracują. I zmieniamy stronę. Druga strona. I to samo. Ugięci jesteśmy. Łokcie ugięte, ale proste plecki. Brawo. I jeszcze raz, super. Dalej nóżkę, żeby ta druga się zmieściła. Musimy tak pomyśleć. I ostatni raz. Dalej stawiamy, żeby nóżka mogła się dołączyć. O właśnie. Dalej i nóżka dochodzi. Hop, hop, hop. Ostatni raz. Bardzo dobrze. Stajemy teraz przodem, łapiemy chwilę oddechu. Jeżeli uważacie, że jest za ciężko, to można chwilkę odpocząć. Jeżeli jest ok, to ruszamy dalej. Teraz robimy skip A. Palce wysoko są zadarte. Nóżki unosimy wysoko do góry, rączki ugięte. W tą i z powrotem skip A. Proszę. Hop, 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 hop. Brawo. I z powrotem. Bardzo ładnie. Staramy się, żeby klapki się nie ruszały. Jeszcze raz. I ostatni raz. Ostatni raz wracamy. I chwilę odpoczywamy. Bardzo dobrze. To był skip A. Teraz zrobimy nogami pajacyki, ale ręce będą ugięte w stawach łokciowych jak przy biegu. Tylko szeroko nóżki i złączamy. Rączki ugięte. I jeszcze raz. Brawo. Nie wiem, czy Wam się uda, ale spróbujemy. Teraz z rączkami jak do pajacyków. Tylko w tą i z powrotem. Rączki nad głowę i nóżki złączamy. Nad głowę, brawo. Próbujemy. Może komuś się uda. Super. Szeroko nóżki, ręce hop. Brawo.
Bardzo dobrze. Teraz wystarczy, Patryku. Stajemy dalej za klapkiem. Odpocznijcie chwilkę. Teraz, jeśli ktoś ma klapki jeszcze źle rozłożone, to proszę poprawić. Łapiemy chwilę oddechu, żebyście mieli siły więcej. Tak, żeby były dwie stópki. Stajemy sobie dalej na końcu klapeczka. I teraz będziemy wykonywać przeskoki obunóż, czyli nóżki złączone razem. Napinamy mięśnie brzucha i nogi razem, najważniejsze. Przeskakujemy przez klapki, ręce ugięte. O właśnie. Odwracamy się, nóżki razem. Napinamy mięśnie brzucha. I jeszcze raz. Trzy razy to powtórzymy. Już było raz. Brawo. Nóżki złączone. I dwa. Jeżeli dla Was jest powtórzeń za dużo, możecie chwilkę odpocząć albo zrobić troszkę mniej. Brawo. Bardzo ładnie. Teraz próbujemy zrobić przeskoki na jednej nodze. Ok? Załóżmy, że na prawej. Na prawej skaczemy. Czyli lewa do góry. Brawo. I wracamy. Odpoczywamy. Odpoczywamy i zmieniamy nogę za chwilę. Ok. Zmieniamy nogę na lewą i proszę. Super. Lewa. Dobrze. I jeszcze raz na prawej. Prawa. Brawo. Prawa. Super. I ostatni raz lewa. W tą i z powrotem. Dobrze, żeby troszkę odpocząć, to można złapać trochę oddechu, napić się. Kto ma jakąś butelkę przy sobie? Mały łyczek na napicie. A jak nie, dodamy radę. Teraz spróbujemy wykonać podskoki, też obunóż, ale staramy się kolanka jak najbliżej do klatki piersiowej. W tą i z powrotem, tylko raz. Wysoko kolanka, brawo. Brawo. I wracamy tak samo. Super. Bardzo ładnie. Podobało mi się. Odpoczywamy chwilkę. Przy każdym klapku zrobimy sobie przysiad i wyskok. Przysiad, czyli złączamy nóżki, kolanka są złączone. I robimy przysiad i wyskok w górę. Rączki do góry. Przysiad i rączki do góry.
Dobrze, przysiad. I hop. Przysiad podparty, czyli musimy całkowicie przysiad podparty. Złączone nóżki i wyskok do góry. I wyskok do góry, jakbyśmy byli taką żabką, która się prostuje wysoko do góry. O właśnie, jak żaby, wysoko ręce dajemy do góry. To było bardzo męczące. Odpoczywamy troszeczkę. Odpoczywamy. Teraz zrobimy sobie czworaka. Poprawcie klapki, jak macie nierówno, bo na tym ćwiczeniu też mogliście klapki sobie troszeczkę poprzesuwać. Każdy ma teraz chwilkę, żeby złapać oddech, ale poprawcie te klapeczki, żeby można było się zmieścić na czworaka. Poprawiamy i idziemy z powrotem na koniec klapeczek. Możecie mieć buty, możecie mieć klapki. Idziemy na sam koniec. I robimy czworaka slalomem. W tą i z powrotem. Dobrze, wysoko, wysoko unosimy pupkę i idziemy. Nóżka, hop. Dobrze. O, blisko są te klapki, więc musimy trochę dalej wyjść. Dobrze. I wracamy też. Dacie radę. Chyba że ktoś się bardzo zmęczył, odpoczywamy. I dopiero wracamy. Nie ma problemu, możecie robić troszkę dłuższe przerwy. I super, to ćwiczenie na pewno Was zmęczyło. Poprosimy, żebyście znaleźli troszkę miejsca na dywanie. Troszeczkę bliżej, no tak, żeby było Wam wygodnie na dywanie i siadamy siadem skrzyżnym. Siad skrzyżny, ręce wzdłuż ciała. Prosimy, Patryk, żebyś przyszedł tutaj bliżej. Ręce wzdłuż ciała. I teraz proste w łokciach, dotykają się nad głową, prostują i wracamy w dół. 10 razy, powolutku. I do góry. 2. Oddychamy sobie. I 3. Równiutko wracamy. I 4. 5. 6. Wszyscy oddychają. Wypuszczamy powietrze i wpuszczamy. 7, 8, 9. Powolutku. I ostatni raz.
Dobrze, dalej jesteśmy w siadzie skrzyżnym. Rączki dajemy przed siebie, tak jakbyśmy robili przysiad. Wyciągamy, o właśnie. I podnosimy je do góry, trzymamy nad główką. Liczymy sobie do 6 i opuszczamy znowu tak jak do przysiadu. I znowu do góry, powtarzamy to jeszcze 5 razy. I w bok. Do góry prostujemy się, oddychamy i do przodu wyciągamy. Do góry i do przodu. Jeszcze 2 razy. Góra i do przodu. I ostatni raz. Góra i do przodu. Bardzo ładnie. Dziękuję Wam za dzisiejsze ćwiczenia. Brawo dla Was.